Siemano, jeżeli jesteście przyzwyczajeni do takiej koniugacji czasowników zakończonych na ire, w naszym przypadku sentire, że odmienia się to sento, senti, sente, sentiamo, sentite i sentono, to koniecznie obejrzyjcie ten odcinek, bo nauczycie się w nim o jeszcze jednym sposobie odmiany tej grupy czasownikowej. Na samym początku powiem tylko, że to nie będzie długi odcinek, bo wytłumaczę te czasowniki szybko, szanując wasz czas, bo tak naprawdę nie ma tutaj jakichś takich zasad, zawijasów czy kwestii, nad którymi trzeba długo spędzić, żeby je tłumaczyć. Po prostu jest kilka czasowników, które się inaczej odmieniają, a listę tych czasowników, które uda mi się znaleźć razem z ich odmianą, możesz znaleźć w komentarzu albo w opisie pod filmem, nie wiem gdzie to umieszczę. I możesz, nie wiem, wydrukować to, powiesić sobie na lodówkę, <laughs> jeżeli chcesz, żeby ci było łatwiej zapamiętać. No, mam nadzieję, że uda mi się znaleźć ich dużo, bo szukam ich nie tylko dla moich kochanych widzów, ale też dla siebie. Także, także zjeźdź tam na dół i zobacz, co dla ciebie przygotowałem. No i jednym z takich czasowników, które znajdziesz na mojej liście, jest czasownik capire, czyli rozumieć. I pewnie chciałbyś, żeby odmieniał się on tak samo jak ten wyżej. Czyli io capo, ja rozumiem, tu capi, ty rozumiesz, lui, lei cape, on, ona rozumie, noi capiamo, my rozumiemy, voi capite, wy rozumiecie i loro capono, oni rozumieją. No ja też bym chciał, żeby tak się odmieniał, ale niestety tak nie jest, tylko dwie z sześciu tutaj tych odmian jest dobre i tak je zostawimy, a cztery zmażemy. I te, które są dobre, to jest odmiana dla noi i dla voi, czyli te musimy tutaj zmazać. I zaraz zapiszę i zobaczycie, jak to wygląda, no bo nie będziecie oglądać przecież, jak piszę, e, ponieważ coś będziemy musieli tutaj dodać, żeby ta odmiana była słuszna i poprawna. No i powiem wam szczerze, że te końcówki, które użyłem, czyli o, i, e albo ono, one były dobre, no bo to jest normalna odmiana e, czasowników zakończonych na ire, ale w przypadku tych takich dziwnych, tak zwanych dziwadeł, musimy coś jeszcze zmieścić w środku, coś musimy tam włożyć i tym, co tam wkładamy, jest taka cząstka, nie wiem jak to nazwać, I S C. Widzicie? Na zielono zaznaczone. Czyli będzie io capisco, ja rozumiem. Tu capisci, ty rozumiesz. Lui, lei capisce, on, ona rozumie. Tutaj w pierwszej, drugiej osobie liczby mnogiej jest normalnie i powiemy noi capiamo, my rozumiemy, voi capite, wy rozumiecie. I trzecia osoba inaczej, loro capiscono.
I tak naprawdę... A, jeszcze muszę wam wytłumaczyć jedną rzecz. Czemu tutaj przeczytałem capisco, a później przeczytałem capisci. Wynika to z wymowy. Są takie słowa, w których jest S C O, na przykład disco, czyli płyta, krążek, albo bosco, czyli las, albo co jeszcze jest, e, la scopa, czyli miotła. Po prostu tak to się czyta. A jeżeli jest S C I, to czyta się to shi, na przykład scimmia, czyli małpa. Mamy kolejne dwa przykłady. Preferire, czyli woleć, i finire, czyli kończyć. Także mamy już trzy takie dziwadła i myślę, że na tej liście, o której wam tyle gadam, będzie tak około dwudziestki, tak plus minus, tak mi się wydaje. Zależy, ile mi się uda znaleźć. Będę się starał. Ale już przejdźmy do odmiany. Io preferisco, ja wolę, tu preferisci, ty wolisz. Pamiętacie, co wam mówiłem? O, o tej wymowie S C O i S C I. Jeżeli nie, nie pamiętacie, to się cofnijcie. E, lui, lei preferisce, czyli on, ona woli. Noi preferiamo, my wolimy. Tutaj normalnie, w pierwszej, drugiej osobie liczby mnogiej. Voi preferite, e, wy wolicie. I loro preferiscono, czyli oni, one wolą. I mamy finire, tutaj mamy końcówkę fin i jest io finisco, ja kończę, tu finisci, ty kończysz, lui, lei finisce, on, ona kończy, noi finiamo, my kończymy, voi finite, wy kończycie i loro finiscono, oni kończą. Mamy następne dwa przykłady. Condire, czyli przyprawiać, w tym akurat jestem bardzo dobry, możecie się spytać moich bliskich. I colpire, czyli uderzać, trafiać. W tym akurat nie jestem dobry, żebyście mnie nie posądzili o jakąś przemoc domową czy coś. I teraz macie zadanie. Teraz odmienicie te czasowniki. Ja w pewnym momencie zrobię klatkę i wiecie, pokażą się odpowiedzi. Także zatrzymajcie filmik. Pamiętajcie o tym, że są dwie osoby, które odmieniają się normalnie. Nie powiem wam teraz które, bo byście mieli za łatwo. Tak, także zapiszcie sobie i teraz robię cięcie. Zaraz się pokażą odpowiedzi. Dobra, teraz wam spoileruję odpowiedzi. Jest io condisco, ja przyprawiam, tu condisci, ty przyprawiasz, lui, lei condisce, on, ona przyprawia, noi condiamo, my przyprawiamy, voi condite, wy przyprawiacie i loro condiscono, oni przyprawiają. Mam nadzieję, że macie dobrze. Jeżeli pamiętaliście, że te dwie osoby odmieniają się normalnie, to brawo. Możecie się pochwalić rodzicom, znajomym i tak dalej.
I teraz drugi przykład, colpire, io colpisco, ja uderzam, tu colpisci, ty uderzasz, lui, lei colpisce, e, on, ona uderza, uff, już mi się myli. E, noi colpiamo, my uderzamy, voi colpite, wy uderzacie i loro colpiscono, oni uderzają. I tak naprawdę to wszystko, o czym chciałem wam powiedzieć. Nie będę wspominał o tej liście, chociaż mówiąc, że nie wspominam, to tak naprawdę wspominam. E, no, zostawcie lajka i suba, jeżeli filmik wam się spodobał. Jeżeli wam się nie spodobał, to zostawcie dislike'a. I tak naprawdę to wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku, bo i tak będę je nagrywał. Siemano.